Who knows, maybe we'll pay off our $35 trillion, hand him a little crypto check, right? We'll hand him a little Bitcoin and wipe out our $35 trillion.
Donald Trump mówi o tym, że dług 35 bilionów dolarów Stany Zjednoczone być może spłacą za pomocą bitcoina. No ale jeżeli bitcoin cały czas rośnie, ale dodatkowo rośnie też dług, to pytanie, kiedy byliby w ten dług w stanie spłacić? Według moich takich wstępnych oszacowań najwcześniej dopiero w 2050 roku, jeżeli już teraz skumulowaliby około 5% wszystkich bitcoinów, no to potencjalnie dopiero wtedy mogliby zacząć myśleć o spłaceniu tak dużego długu, co i tak jest bardzo dobrą informacją, ponieważ wielu analityków twierdzi, że taki dług już jest niespłacalny. A jeżeli Donald Trump mówi o tym, że potencjalnie bitcoin mógłby służyć do jego spłacenia, to dla bitcoina mogłaby być piękna i bycza informacja, jeżeli oczywiście te prognozy wzrostowe by się sprawdziły. Bitcoin musiałby wtedy kosztować miliony, miliony dolarów, po 30, 40, 50 milionów dolarów, żeby w ogóle Stany Zjednoczone mogły o tym myśleć. A w ostatnie 24 godziny bitcoin nie wzrastał, ale spadał, na chwilę obecną 61,5 tysiąca dolarów. Były również proalerty, które uruchamiały się w kluczowych punktach. Stopy finansowania, zwróćcie uwagę, jeszcze nie spadły do takich krytycznie niskich poziomów, co też sugeruje nam, że być może jeszcze jest przestrzeń na większą panikę. Co prawda już inwestorzy na Coinbase zaczęli tego bitcoina skupować, co historycznie było dobrym znakiem pod zakupy, ale jeszcze no być może taki mocniejszy spadek tutaj będzie, tym bardziej powiązany z niskimi stopami finansowania. To by było piękne dla bitcoina na potencjalne odbicie, choć co prawda ścian zakupowo-sprzedażowych na giełdach przybyło w ostatnich 24 godzinach, ale na chwilę obecną jak zerkniemy na Max Order Booka, to zauważymy bardziej presję sprzedażową, przynajmniej lokalnie, co mogłoby sugerować lokalne odreagowanie w dół. A jeżeli chodzi o predykcję tych potencjalnych spadków, to zwróćcie uwagę na przykład taki ProAlert, który nazywa się możliwy lokalny szczyt Bitcoina. Wejdę teraz na interwał 5-minutowy, żeby pokazać Wam, w których momentach ten ProAlert się uaktywniał w ostatnich dniach. To był ten moment, to był również ten punkt, ten punkt. Widzimy na wykresie również ten punkt. Teraz zrobię 10-minutówkę, a również w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie się uruchamiał i tutaj. I jeszcze przechodzimy sobie i w tym punkcie, w tym punkcie, w tym punkcie, czyli wejdę teraz na godzinówkę, rozszerzę tę skalę i jeszcze raz zobaczcie, w których momentach ten ProAlert się uaktywniał. ProAlert na możliwy lokalny szczyt Bitcoina. Bardzo ładnie w większości sytuacji.
Natomiast były również proalerty na potencjalny lokalny dołek, tak to nazwałem, to jest mój proalert. No i teraz zobaczmy, w których momentach ten proalert się uaktywniał. Tak szybko sobie przejedźmy po wykresie. No to widzimy, że to były właśnie te punkty. Tutaj również się uaktywniał ten proalert w tym punkcie. Wchodząc teraz na taki mniejszy interwał, na przykład 10-minutowy, zobaczmy to precyzyjniej. I jeszcze raz zobaczcie, w których momentach ten proalert wysyłał powiadomienia. Raczej to były momenty, tak jak widzimy, bardzo precyzyjnych dołków. Wiadomo, że to są tylko powiadomienia i one mogą i będą raz na jakiś czas nas oszukiwać, niemniej jednak są bardzo, bardzo pomocne w takim codziennym tradingu i spekulacji. Możecie te proalerty oczywiście skopiować na MaxData, wystarczy wejść w publiczne proalerty, no i popatrzeć na backtesty tych proalertów. A odnośnie backtestów, to bardzo fajna funkcja wchodzi na MaxData, nie powiem, ona będzie ogólnie publiczna. Zwróćcie uwagę na przykład backtest, tutaj mam wynik backtestu i teraz dokładnie widać, kiedy ten alert był wywoływany. Tutaj odsłonię, to jest bardzo duża presja sprzedażowa, bo BSP jest powyżej 72, więc można na to ustawić alert. No i tak jak tutaj to było zbacktestowane, to zwróćcie uwagę, w bardzo fajnych momentach przeważnie to się triggerowało, wyzwalało, w takich momentach szczytowych, tak? A teraz zwróćcie uwagę funding rates, na przykład przecinający wartości ujemne, czyli na bardzo, bardzo niskich poziomach. Wejdę na szerszy interwał, żebyście to też zobaczyli precyzyjniej. I zwróćcie uwagę, kiedy ten funding rates się uruchamiał. To były przeważnie bardzo dobre momenty pod zakupy. No i taki alert też można na MaxData oczywiście ustawić. No i jeszcze jeden alert na metrykę BSP będącą poniżej 31, czyli bardzo duża presja zakupowa na rynku. To zwróćcie uwagę, kiedy ten jeden tylko alert się uaktywniał historycznie. To były również bardzo fajne momenty pod zakupy. Więc potencjalnie na przykład, jeżeli teraz byśmy spadli właśnie do tak niskich poziomów na tej metryce, no to znowu może byłby to bardzo ciekawy czas na zakupy Bitcoina. Więc takie funkcje wchodzą na MaxData, wejdźcie w cennik i jeżeli jesteście zainteresowani takim długoterminowym tradingiem i spekulacją, no to tutaj macie naprawdę poważne narzędzia, które pozwalają Wam zdobywać przewagę. Lifetime jest dla osób, które jeszcze dodatkowo chcą mieć alokację na tokeny MaxDaty.
Dzięki za wszystkie wasze super życzenia urodzinowe, naprawdę bardzo mi miło. A ja na wczorajszym materiale podałem wam 4 coiny na następne 24 godziny, które mogły mieć potencjalne ruchy wzrostowe. I te 4 coiny wytypowałem z wykorzystaniem najnowszych narzędzi MaxData, do których też użytkownicy na poziomie najwyższym Tier 3 mają już częściowo dostęp i będą w tym temacie robione wprowadzenia i kursy. No i zwróćcie uwagę, jak te 4 coiny sobie poradziły. Tu nie było jakichś drastycznych wzrostów na każdym z tych coinów, ale jeden naprawdę zyskał bardzo ładnie, bo plus 32% w jeden dzień, w trakcie gdy Bitcoin tak naprawdę stracił ponad 4%. I to był token ELF. Token FET, maksymalne odchylenie to było minus 3%, token MLN maksymalne odchylenie to było minus 3% również w dół. No i token AR, maksymalne odchylenie tutaj duże, minus 14%. Natomiast kumulatywnie oczywiście patrząc, bardzo fajnie na plus, ponieważ ten token ELF rzeczywiście obronił tutaj całą grupę właśnie tym wzrostem ponad 30%. Jeżeli macie Tier 3 na MaxData, już częściowo macie dostęp do tych narzędzi. No i co, ja Wam życzę jak zwykle udanego dnia. Napiszcie, co sądzicie na temat Bitcoina i tych wzrostów przez następne 10, 20, 30, 40, 50 lat w stosunku również do długu Stanów Zjednoczonych oraz co sądzicie na temat Bitcoina w takim krótszym przedziale czasowym i czy będziecie sugerować się właśnie tymi metrykami, na przykład stóp finansowania, czy ustawiacie sobie na te stopy finansowania alert, bo to można łatwo ustawić alert, klikacie na wartość ujemną, na funding ratesach, na wartość mniejszą niż dany poziom ujemny, interwał, dodajecie powiadomienie, zapisujecie i startujecie i tutaj macie stworzony już alert, który Was powiadomi, gdy taka sytuacja będzie miała miejsce po raz kolejny, czyli rynek będzie w panice i w popłochu, a potencjalnie my będziemy mogli odkupić od tych słabych rąk niedocenione już wtedy bitcoiny. Ja Wam życzę udanego dnia, jeszcze raz trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!